Dzisiaj tak <clears throat> bez gitary i trochę disco polowo wymyśliłem taką piosenkę o trochę o młodości, o wspomnieniach i o teraźniejszości. Dobra. Kiedyś byłem piękny, młody i nie miałem jeszcze brody, ale miałem w chuj pomysły, które na policję prysły. Balowałem jak przystało, ciągle imprez było mało, dużo piło, mało spało, pełną piersią życie chciał. Jeden skład to Kościuszki, w mieście to trójkąt bermudzki, tu dla słabych miejsca nie ma. Chowani jak po ziemiach, nie żałuję, choć to boli, co wyniosłem alkoholizm. Młodą już musi się wyszumieć, go przestać musi umieć. I basta! Na człowieka trzeba wyrastać, bo przychodzi taki czas. I koniec. Teraz dla rodziny za szczęściem gonię, bo przychodzi taki czas. I basta. Na człowieka trzeba wyrastać, bo przychodzi taki czas. I koniec. Teraz dla rodziny za szczęściem gonię. Czasem to wspominam mile, pozytywne debile, tak bez strachu, bez ogłady. Kiedyś, dziś dwa różne światy, wychowani na zasadach, które poił paskiem tata. Z komórek, internetu, tak bez trosk, bez pośpiechu. Nigdy nikt nie był znudzony, czasem się z policją gonił. To był rocznik królów świata, wtedy karą była chata. Dzięki za miłe wspomnienia, wiem, że czas i człowiek zmienia. Szkoda tylko mi dziś młodych, że bez takich wspomnień złotych. I basta! Na człowieka trzeba wyrastać, bo przychodzi taki czas. I koniec. Teraz dla rodziny za szczęściem gonię, bo przychodzi taki czas. I basta. Na człowieka trzeba wyrastać, bo przychodzi taki czas. I koniec. Teraz dla rodziny za szczęściem gonię, bo przychodzi taki czas. Bo przychodzi taki czas. Teraz dla rodziny za szczęściem gonię, bo przychodzi taki czas.